Cześć! Tu Janek z kanału brickstricks. W dzisiejszym odcinku powiem Wam wszystkie rzeczy, które wiem o Eve. Zapraszam!
Eve to nowy chromatyczny zadymiarz. Dostępny jest za 30. klasę płatnego karnetu zadymiarskiego. Na pierwszym poziomie ma 3000 życia, a na najwyższym 4500. Jej główny atak polega na tym, że Eve wystrzeliwuje 3 jaja pod rząd. Jaja różnią się wielkością, czyli każde jajo zadaje inny damage. Małe jajo na pierwszym poziomie zadaje 400 obrażeń, średnie 520, a duże 640. Na wymaksowanym koncie małe jajo zadaje 600 obrażeń, średnie 780, a duże 960. Jej super atak polega na tym, że Eve uwalnia wielkie jajo, z którego wylęgają się 3 pisklęta. Wielkie jajo na pierwszym poziomie ma 1900 życia, a na wymaksowanym ma 3300. Każde piskle, gdy wykluje się, idzie do najbliższego przeciwnika. Jeżeli piskle dotknie przeciwnika, zanim zostanie zniszczone, otruwa go na 4 sekundy. W ciągu tych 4 sekund na pierwszym poziomie piskle zadaje łącznie 800 obrażeń, a na wymaksowanym poziomie 1200 obrażeń. Na pierwszym poziomie jedno piskle ma 1700 życia, a na wymaksowanym 3000. Pierwszy Star Power do Eve, którego jeszcze nie ma w grze, polega na tym, że gdy trafimy w przeciwnika, zanim pojawia się pisklak, który nam pomaga w walce. Nie wiem, czy piskle będzie się pojawiało za każdym razem, gdy trafimy w przeciwnika, czy tylko w niektórych momentach. Drugi Star Power, który jest już w grze, polega na tym, że jaja lecą w odwrotnej kolejności. Zamiast od najmniejszego do największego, to od największego do najmniejszego. Pierwszy gadżet do Eve, który jest w grze, polega na tym, że Eve odskakuje, na przykład żeby uciec, a pod jej statkiem pojawia się piskle. Gadżet pozwala Eve przeskakiwać przez ściany. Drugi gadżet, którego jeszcze nie ma w grze, polega na tym, że gdy naciśniemy gadżet, wtedy gdy super atak stoi, to piskle w 4 sekundy zadaje 1500 obrażeń zamiast 1200. Eve dodatkowo może poruszać się po wodzie. Jedyny skin do Eve, który jest w grze, to ekskluzywny skin, czyli kolczasta Eve.
Okej, teraz czas zobaczyć, ilu przeciwników pokona Eve.
You're grounded. I leave everything to the babies.
Time for a field trip! Oh dear. Yeah. How adorable! This isn't a place for my babies! This isn't a place for my babies! Oh. Who would hurt a I don't want to say this twice. Don't. This isn't a place for my babies! I'm not mad! I'm disappointed. Oh. You'd better start back. I leave everything to the babies. Don't make me. This isn't a place for my babies! Time for a field trip! I leave my children. Don't make me go there. Ooh! <laughs> Avenge me, children! Oh my, oh my! Kids, follow mommy! You'd better start behaving! Who would hurt a mother? This isn't a place. I don't want to. Mad. This isn't a place for my babies. I don't want to. Follow mommy. I don't want to say this twice. You'd better start behaving. Don't make me avenge me, children! Oh, <laughs> I can't leave my children! This isn't a place for my babies! You'd better start. Don't make me go there. Avenge me, children! Time for a field trip! Oh dear, now I have to use force. Oh my!
I leave everything. Oh dear, this isn't a place for my baby. Avenge me, children! Who would hurt 'em? I leave everything to the babies. You're grounded. This isn't a place. Don't make me go there. I can't leave my children. Avenge me, children! This isn't a place for my babies. Oh my, oh my, I'm not mad. I'm time for a field trip. Oh dear. Isn't a place for my baby. I don't want to say this twice. You're grounded. You're grounded. This isn't a place for my babies. I can't leave my children. You're grounded. I can't leave my children. I don't want. I leave everything to the baby. Avenge me, children! You'd better start behaving. Oh dear, now I have to. I leave Avenge me, children! Don't. I leave everything. Oh my, oh my! You'd better start behaving. I'm not mad! Don't avenge me, children! Not mad! Language! Oh my, My, I leave everything to the baby. Oh dear, I leave everything to the baby. Oh my, oh my! Avenge me, children!
Jeżeli chodzi o wyniki, jestem dość zaskoczony, ponieważ przegrała 21 do 33. Myślałem, że pokona ona więcej przeciwników. Teraz nadszedł czas, aby Wam zaprezentować głosy Eve.
For a field trip! Get 'em, kids! Aren't they lovely? Aren't they lovely? I gave you life, but really, you gave me mine. How adorbs! Mommy loves you! How do you like your eggs? Playtime, kids! Off you pop! This isn't a place for my babies! I'm not mad! I'm disappointed. I can't leave my children! I leave everything to the babies. Avenge me, children! Don't make me go there. I don't want to say this twice. Oh dear, now I have to use force. Oh my, oh my! Who would hurt a mother? You're grounded. You'd better start behaving. Look at this primitive life form. <laughs> Pathetic. Ah, what a waste of resources. Mind your language. Oh, be better, please. Sorry, but you deserve that. Oh, <laughs> wait till I tell the kids. Mother knows best. I wear the pants in this family. One flea in the place to be. The queen flea, that's me. Ooh. <laughs> Kids, follow mommy. Useful and mostly harmless. Doing it for the children. I am your forever friend. Mommy needs to find a home.
I to było tyle w tym odcinku. Ogólnie Eve to jest taka nawet spoko postać. Myślę, że gdyby pokonała właśnie więcej przeciwników, to mogłaby być nawet dziewiątka, jeżeli chodzi o ocenę. A moja ocena końcowa to 7,5 na 10, ponieważ ta ocena jest też dzięki temu, że ta Eve może przechodzić sobie przez wodę i to jest bardzo duże ułatwienie. A tak w ogóle, to jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Link do oryginalnego wideo macie w opisie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!